Ruszają, ruszają, słuchajcie, walka o wielki finał Mistrzostw Polski Husaria versus Dywizjon 303 czy 404, w nazwie 404, tutaj 303, więc patrzmy, pierwszy atak Jubi, Hubi, Jubi, Jubi, <laughs> Dubi. <laughs> O, lecimy, patrzymy, co tu się będzie działo. Pierwszy atak, słuchajcie, pierwszy atak w walce o wielki finał. Kto z tych drużyn zapewni sobie dzisiaj już miejsce w ścisłym finale? Czy to będzie Husaria, czy to będzie Dywizjon? Oglądamy, patrzymy, podziwiamy. Oby dużo świetnych, wspaniałych ataków. Tego życzymy. Tego życzymy tutaj. Oj, czyżby ta królowa miała iść na TH? Nie, no tam chyba nie miała iść na TH. Oj, teraz jeszcze gobliny. Oj, oj, oj. A tu już poison spalony. To Yeti tam jeszcze odcina, próbuje odciąć. Ale nie wiem, czy to się uda. Zobaczymy, czy królowa wejdzie tutaj na króla. Powinna wejść na króla. Zaraz zobaczymy. Już rusza hybryda. Hybryda puszczona centralnie na TH. Król teraz do królowej. Tam by się przydał rage na królową albo jakaś huntereczka. Do pomocy nie ma hunterki, jest rage. Warden Ability już użyte. Hybryda wjeżdża. Ma się dobrze, ale tutaj ten środek oczywiście. Tutaj jeszcze dwa scattershoty, ale królowa już w tym momencie jednym się zajmuje, więc zostaje tylko jeden scattershot i to multi-inferno. Teraz tornado zatrzymało tutaj ten atak. Tam giant bomby, ale jeszcze jest jeden heal, kolejny heal dorzucany. Ratuje tutaj ile może, ile może, słuchajcie, te krety, żeby je podleczyć. No i teraz ten ostatni scattershot. No i królowa tutaj do tego orzełka, żeby się dorwała jak najszybciej. No ale zobaczmy, teraz royalka na royalkę. Royalka to na pewno w ataku przegra, chociaż Warden pomaga, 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 ale krety niestety już wyparowały i to nie będzie trójki. GG. Niestety. W sobotę nie, w sobotę ja nie streamuję w ogóle. W soboty są off-stream. Więc tam w ogóle muszę jeszcze powiedzieć Szymkowi, że jak nie wiem, na kiedy tam jest ten finał ustalony i ten mecz, żeby przypadkiem to nie była sobota. No bo ja soboty off-stream raczej. Chyba że będzie mus, no to wtedy. 6-0 Hiszpania z Niemcami. Wow. Witam serdecznie wszystkich ponownie klaszomaniaków. No szkoda, zobaczcie, jak niewiele tutaj zabraknie, jak niewiele tu w tym ataku zabraknie. Gdyby ten scattershot, gdyby te krety tam przetrwały. Ach, niewiele, naprawdę niewiele tutaj brakło. 90 będzie, no 93, 94%, zaraz zobaczymy.
Nawet 95, nawet 95% w tym ataku, słuchajcie. Pani Hamilton, przypominam, walka o wielki finał Mistrzostw Polski, Husaria versus Dywizjon. I Hamilton tutaj rozpoczyna lightingi, IEQ, wyeliminowanie CC. No i tu będziemy mieli lava loon, lava loon. No i teraz co tutaj zrobią herosi, jak dużo zrobią herosi? Królowa już wyciągnięta poza mur, więc spokojnie król sobie z nią poradzi. Jeszcze Super WB otwiera tutaj mur i wejście dla królowej, słuchajcie, na TH. Królowa tam teraz z królem, król pomoże, król pomoże, rojalka odpalona, rojalka ubija kolejne budynki. No i ta królowa, jeszcze ten scatter rojalka ubije, ależ tutaj pięknie tutaj to zrobione. Tornado aktywowane, królowa wchodzi na TH, królowa ubija TH. Oj, to będzie mocarny atak. Tak to wygląda ten początek. Zobaczymy, jak to się zakończy. Czy królowa jeszcze zdoła tego drugiego scattershota ubić? To by było nieprawdopodobne. Patrzmy. No chyba nie da rady. Chyba da radę, bo scattershot sfokusowany na króla. Oj, nie, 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 ale zostało na nim praktycznie, no, pół HP. Pół HP. Lecimy, lecimy, kochani. Patrzmy na ten kolejny atak. Lecą te balony, lecą te balony, lecą, rozlatują się. No i teraz tutaj tych Wiz Towerów dużo. Jak dużo tych balonów zostanie ubite? No prawa strona pada całkowicie, ale jest jeszcze cały czas blimp. Cały czas blimp jest w zanadrzu, cały czas jest Warden Ability. Choć ten Warden teraz tak chyba nie złapał tych wszystkich balonów. No ale patrzmy, bo tu cały czas jest perspektywa zrobienia trzech gwiazdek. Patrzmy teraz, blimp leci, blimp przelatuje, blimp przelatuje, jest detonowany, żeby tutaj ubić właśnie to Single Inferno, no ale cały czas tam zostaje Scattershot, cały czas zostaje Scattershot, mimo że on tego HP ma bardzo mało, ale no właśnie ten Scattershot na balony to jest jeden strzał, chyba że Warden się sfokusuje wcześniej i uderzy. Warden już pada, więc Warden nie pomoże, Inferno Dragon również nie pomoże. No i właśnie ten Scattershot, no wygra tą partię, chociaż o właśnie, teraz strzał i dziękujemy, balony pozamiatane, a te wszystkie pozostałe jednostki zostaną wykończone przez tego X-Bowa i Scattera.
With your smile, now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame.
Maju, Maju, Husaria.
No coś nie ma tego Szymka. Trudno. Dobrze, patrzymy. Yeti Bow. Yeti Bow, słuchajcie, od maja. No i zobaczymy, jak pójdzie ten atak. Początek tutaj, wytunelowanie, ale królowa, żeby tam weszła z tym składem do środka. To będzie na pewno duża pomoc, ale masa Yeti uciekła na zewnątrz niestety, ale królowa idzie z aniołkami tutaj do wewnątrz bazy. Poison rzucony tutaj na CC. No i teraz Warden odpalony już w tym momencie, TH pada, pada, pada i jeszcze wszystko nieśmiertelne, więc utrzymało się to wszystko. Zobaczmy, Royalka jeszcze tutaj trzymana na ręce, czy ona już jest wyrzucona, czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. Teraz lecą hogi i pewnie dołączy zaraz Royalka gdzieś tutaj od dołu. Zobaczymy. Królowa jeszcze z ability. Teraz dopiero hogi dolatują. Królowa za chwilkę przeskoczy na tego jumpa. Pójdzie do tego multi-inferno, na to chyba wszystko wskazuje. Na razie jedno multi-inferno ubite i królowa przechodzi do drugiego multi-inferno. Hogi jeszcze żyją, jeszcze żyją. Królowa odpalona. A gdzie jest Royalka? Jest Royalka, jest Royalka. Królowa ubije to multi-inferno, da radę? Strzeliła, ubiła to multi-inferno, ale no patrzmy, Royalka jeszcze z ultem, ale tu jest król. Królowa teraz będzie podleczona przez aniołki. Ponad minuta do końca. Dużo wojska na zewnątrz. PK, Yeti, Warden tutaj idą jeszcze. Jest jeszcze na pewno tutaj składu na tyle, żeby zrobić tutaj krzywdę na tej bazie. No i teraz królowa na króla. Niestety to będzie przegrana najprawdopodobniej królowej, ale Royalka ma połowę HP. Tutaj 4 budynki do końca. No i teraz, żeby się nie sfokusowała na króla, no ale to się stanie niestety. No i właśnie, zostają magazyny, 39 sekund do końca. No wojska jest tutaj na zrobienie tej bazy jeszcze, jest wojska na to, żeby tutaj tą bazę zamknąć, ale czy nie braknie czasu? Zobaczmy, zobaczmy, to ten Wiz Tower pada w tym momencie, ubijają, to jest setka, to są 3 gwiazdki, brawo, brawo, brawo Maju, brawo Maju, mamy otwarcie w tej wojnie, mamy pierwszą trójkę, jest setka, brawo Husaria. Leci Dywizjon, Dywizjon, czy odpowie maestro? Maestro, maestro. Czy zagra nam tutaj pięknie? I to będzie trójka. Zobaczmy, mamy PK Bow. Lighting PK Bow. Lighting PK Bow. Tu jeszcze jeden lighting, dwa lightingi pójdą, dwa poszły. I wyeliminowany ten scatter shot. I teraz Warden odcina sobie tutaj od godziny 6, czyści te Tesle. Na razie tutaj zatrzymał się oczywiście spokojnie na tym Dark Storage. No ale teraz Tesle na 3 strzały Wardena schodzą, więc tutaj Spokojnie, spokojnie wyczekuje, spokojnie ma czas, spokojnie czyści, ruszają teraz, ruszają peki, rusza Super WB, za chwilkę będą dorzucane bowlery i już się to dzieje, ale teraz te Tesle tutaj ściągną troszkę te szkielety, zatrzymają ten skład. Wszystko tutaj się wstrzymało, król wypruł do przodu, no ale za chwilkę to powinno wszystko wejść do środka, dokładnie to się dzieje. Teraz TH już odpalone, TH już pali te jednostki, Warden Ability użyte, ale Ice Golem w CC. Ice Golem w CC, na chwilkę to wszystko zatrzymane, TH jeszcze nie pada, teraz TH dopiero i bowlery giną, bowlery giną, zobaczcie, timingowo niestety to nie zagrało, więc wszystkie bowlery wyparowały na wybuchu TH, no ale teraz Peki, Peki to one mają tutaj moc, ale królowa już namierzona, królowa już namierzona i nie pomagają aniołki, aniołki poszły za pekami, aniołki sfokusowały się teraz w ogóle na Wardena, królowa bez wsparcia, królowa bez wsparcia, królowa niestety za chwilkę będzie musiała odpalać ability i będzie po królowej za chwil kilka dokładnie, ale zobaczmy, tu jest jeszcze Royal Championka. Aniołki teraz leczą w ogóle wizardy, jednego wizarda, aniołki, trzy aniołki leczą jednego wizarda. No to się w głowie nie mieści, to się w głowie nie mieści, ale patrzmy, bo tu Royalka nadal z ultem, tam jeszcze jakaś peka została, chociaż teraz ta peka chyba już padła, już nie ma peki, zostaje tylko Royalka i ostatnia peka, no też już wyparowała. Nie będzie tutaj setki, nie będzie tutaj setki. Absolutnie. 79%, 79% minionek. Nie wiem, czy tam da radę jeszcze ukąsić to laboratorium. Chyba da radę, więc będziemy mieli 80% w tym ataku. 80% w tym ataku. Leci Obama, słuchajcie. No to co tu Obamka zrobi?
Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and
Dobra, patrzymy. Warden Walk. Będzie Yeti Bow. No i nie macie gamble, bo się nie umiecie bawić.
No troszkę to tak, nie wiem, czy dobrze stunelował, czy dobrze to wystarczy. Królowa tutaj wchodzi teraz na tego Wardena, królowa odcina jeszcze tego Air Defense'a. Dobrze, teraz jest dobrze to wszystko odcięte. No zobaczmy, zobaczmy, TH pada, Warden użyte, wszystko nieśmiertelne, wbija do środka. Teraz Blimp tutaj leci na orła, Blimp na orła, czy doleci? Jak doleci, to będzie pięknie, ale doleciał! Doleciał Blimp, słuchajcie, doleciał Blimp, orzełek wyeliminowany. No ale tutaj w środku, zobaczcie, tu w środku niestety aniołki jeszcze żyją, ale aniołki leczą Wardena, przełączą się teraz na królową, przełączyły się na królową. Oj, dobrze, dobrze, królowa jeszcze tutaj będzie robić robotę. Royalka ubija Scattershota, Royalka już niestety bez ulta, ale jeszcze tutaj ukąsi to Multi Inferno, tak jest. Minuta 14 do końca. Czy tutaj królowa zdoła obejść tą bazę dookoła? No nie sądzę. Nie sądzę, że tego czasu wystarczy. Będzie dobry wynik, będzie dobry wynik, ale królowa po prostu no nie zdąży czasowo. Minuta tutaj na tyle budynków to jest za mało, za mało. No i królowa i tak pójdzie jeszcze w dół, zostanie ten Dark Barak na górze. Powinien teraz odpalić, powinien odpalić królowę, żeby łuczniczki poszły do góry. No, już za późno. Teraz już za późno, niestety. No właśnie, mógł odpalić tam na górze, mógł odpalić tam na górze, żeby właśnie łuczniczki poszły do góry. Dark Barak niestety tam na pewno zostanie. No i te budynki na dole tutaj nie uda się wyeliminować, nie uda się ich wszystkich zamknąć, ale bardzo dobry, kolejny świetny atak na tej wojnie ze strony Husarii. No ale tym razem to Timefell będzie tutaj w pełni, no bo widzimy królowa full HP, są łuczniczki, król ma poniżej połowy HP, więc królowa sobie leci lordzik. Warden Walk. Już wam włączyłem, ale wam cooldown tam dałem. Duży. Więc zobaczymy, jak będzie się teraz sprawdzać. Warden Walk, Warden Walk w wykonaniu Lorda i mamy znowu PK Bow, znowu atak PK Bow. Proszę bardzo, zobaczymy jak tym razem. Blimp już tutaj bezpośrednio na TH wlatuje, TH będzie ubite. Tak jest. Były tam super gobliny i Yeti.
Ale Warden przejął aniołki. Warden przejął aniołki. Ale powinny zaraz przełączyć się na królową, bo to ona ma mniej HP. Wszystko na to wskazuje, że tak się stanie. Dokładnie tak, teraz się przełączają. Chociaż Warden też skubany, podskubywany. No i teraz te bowlery, to wszystko wchodzi, ale nie, aniołki zostały na Wardynie, zostały na Wardynie. No i zobaczmy, zobaczmy, jak ten atak tutaj będzie przebiegał. To Multi-Inferno tam w środku, ale na razie wygląda to bardzo dobrze. Na razie ten atak, wszystko jest w kupie. Zobaczcie, jak wszystko jest pięknie skumulowane. Królowa co prawda została trochę z tyłu, ale teraz dołączy do tego składu. Royalka czyści od godziny 6, odcina, żeby tutaj ten skład nie uciekł, żeby ten skład został w środku, żeby on nie myślał o wyjściu na zewnątrz. Ale no peki teraz się przebijają, peki się przebijają przez mur. Oj, gdy się przebiją, to nie będzie dobrze, nie będzie dobrze, ale wracają. Ależ tutaj timingowo wróciły te peki na odpowiedni tor, czyli są w środku bazy. No i teraz nadal to idzie dookoła, ale teraz aniołki ubijane przez tego Air Defense'a, który tam pozostał. No i to Multi-Inferno w środku, które cały czas jest poza zasięgiem jakiejkolwiek jednostki i pali wszystko dookoła. Ale tu jest jeszcze Royalka. Royalka jest cały czas z ultem. Teraz ult Royalki odpalone, te peki jeszcze żyją. Royalka żyje. Bardzo mocno ten atak wygląda, ale 49 sekund do końca. 49 sekund do końca. Czy to nie będzie za mało czasu? Teraz bowlery wracają na tego jumpa, do tego Multi-Inferno, ale czy ten jump nie wygaśnie, czy to zdąży? Wizardy będą spalone, bowlery też chyba zostaną wypalone, czy zdążą ubić to Multi-Inferno? Nie dadzą rady, ubijane to wszystko, 30 sekund do końca, 83% w tym ataku, królowa przebija się przez mur, nie będzie tutaj setki ponownie. Niestety. Nie będzie tutaj kolejny raz setki od Dywizjonu. To jest na pewno będzie najlepszy chyba atak, bo to będzie ponad 90%, czyli jest ten najlepszy atak z ich strony, no ale to nie jest setka. To Multi-Inferno wygrało tu robotę, wygrało tu tą defensywę. Wolf. Winston, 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 Winston. Co pan Winston zaplanował? Pan Winston zaplanował, kochani, Lightning Drag. Lightning Drag i zobaczmy, co tutaj będzie. Dwa lightningi jeszcze zostały. Tu będzie jeszcze próba ubicia tego skatera tam na górze. No zaraz zobaczymy, jaki tu jest plan, bo tu są jeszcze dwa lightningi zostawione. Może na dmuchawę. Być może na dmuchawę są zostawione te dwa lightningi. Zaraz zobaczymy, czy to będzie dmuchawa ubijana. Teraz król będzie za chwilę pewnie za nim puszczona królowa i próba wejścia, czyżby tutaj była próba dostania się w tą okolicę?
Ale no nie wiem, czy nie za wcześnie ta królowa dana, czy ona jednak pójdzie tam do środka, zaraz zobaczymy. Król tutaj odcina, no musi jeszcze odciąć jeden przynajmniej budynek, ale nie, królowa szybciej ubije tego Air Defense'a, więc <clears throat> tam wejścia nie będzie na orzełka, ale Air Defense wyeliminowany, królowa podąża sobie z królem dalej, tam na końcu widzimy kolejnego Air Defense'a, ale teraz hunterki. Królowa już musi się odpalać. Tak jest, królowa odpalona, hunterki ubite i królowa o dziwo wchodzi teraz na orła, więc będzie ukąszony ten orzeł, ale nie ubity. Chyba że da radę jakimś cudem? Ubity orzełek! Wow! Ubity orzełek! No czekajcie, czekajcie, bo teraz to się nam tu robi bardzo ciekawie. Royalka teraz puszczona. <coughs> Przepraszam. Royalka teraz dopuszczona, ale royalka na lawę. Oj! Royalka na lawie. Odpala. Odpala się. No, zobaczmy, zobaczmy, ale to nie, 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 to nie wejdzie. To już nie wejdzie. No ta royalka, nie wiem, czy nie lepszym rozwiązaniem było jej puszczenie w tą stronę. Tutaj na tego skatera. Tam niestety, no leciała już ta lawa. Tam już leciała ta lawa. I to już było nie do uknięcia, to starcie. Nie, nie, nie ma szans na trzy gwiazdki. Jeszcze tutaj spalenie tych lawa popsów, ale to jest finito. To jest finito, słuchajcie, 81%, tutaj już nawet nie ma gdzie dostawić tego minionka. Jest ostatni. Ricky Rez widzi, że nie jest w tej wojnie najlepiej. Widzi, że w tej wojnie nie będzie łatwo. Zostawia atak na sam koniec. Oj, on na pewno się czuje pewnie, on się na pewno czuje mocny, ale czy baza, którą będzie bił, go nie zaskoczy? Czy tam się coś nie wydarzy? No i zobaczmy, High of Pepsi teraz wlatuje tutaj blimpem na to Single Inferno, na Royal Championkę. Royal Championka no nie będzie raczej ubita, ale ten Scattershot będzie ubity. Tak, bardzo ładnie wyczyszczony ten cały kwadrat tutaj ze Scattershotem i z Single Inferno. Zawsze mi wychodzi. <laughs> Oj, Kamil. Oj, Kamil. Oj, tu grabisz sobie. Oj, grabisz sobie. Oj, królowa pięknie idzie, królowa pięknie idzie na razie, zobaczcie, królowa. Na razie piękna kontrola, słuchajcie, tego Queen Church.
Bardzo ładny poison, zobaczcie, i freeze od razu na te zwariowane super miniony, które są w CC, ale one już właśnie w tym momencie dzięki temu freeze'owi wyparowały. Ale znowu zostaje Multi-Inferno. Znowu Multi-Inferno poza zasięgiem. Chociaż teraz dopadają do niego hogi, dopada Royalka, królowa też tam schodzi, ale TH jeszcze nie pada, TH jeszcze nie pada, TH teraz dopiero i oberwał ten skład, oberwał ten skład, ale jest healowany, jest healowany, królowa ma się dobrze, królowa ma full HP, królowa ma ability, jest jeszcze jeden heal, no zobaczmy, jak to tu dalej pójdzie. Teraz tu na pewno jest sporo Giant Bomb, dobry heal, dobry heal, królowa teraz ubija błyskawicznie, król dołącza, żeby tutaj pomóc ubijać te krety. Królowa się jeszcze nie przebiła, to Single Inferno nadal stoi, oj, te krety padają, dość szybko padają, król tam jeszcze pomaga cały czas ubijać te krety, zostaje tylko królowa, król jeszcze teraz dołącza ten z ataku, czy ubiją tego króla, czy dadzą radę, czy król ubije w defensywie wszystko? Teraz dopiero królowa go ubija, no nie będzie tutaj również setki. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ponownie to odseparowane Single Inferno psuje atak. Ponownie podobna sytuacja jak w tych wcześniejszych atakach. Co tu się dzieje? Oj, oj, oj. Co się zobaczyło, to się nie odzobaczy. Oj. Luka, masz minusa. Masz minusa teraz u Natalki. O człowieku. O, nie wiesz, gdzie se minusy robisz. Nie wiesz, gdzie se minusy robisz. 86%, słuchajcie, to jest 86% od High of Pepsi. Piszę do ciebie na Messenger, serduszka ci wysyła? Ojejku, no dobrze, ruszył Hammurabi. Hammurabi, no i czekamy. I patrzymy. Trójka, Husaria w finale. Jeżeli nie trójka, będzie decydował ten procent, jaki Hammurabi zrobi w tym ataku i oczywiście przy założeniu, że Ricky Res będzie musiał zrobić trójkę w swoim ataku. Blimp tam dorzucony. Dolatuje na to Single Inferno. Tu będziemy mieli Yeti Bow. Stunelowana baza tym blimpem. Od drugiej strony tuneluje Warden. Cały czas spokojnie. Pomalutku. Powolutku. Odcina te budynki. Żeby tutaj nic nie uciekło, żeby nic nie poszło w bok, ale już teraz będzie ten Warden ściągany. Już jest ściągany, już leci ten skład.
I teraz szybciutko Rage będzie dorzucany, żeby tu nabrać rozpędu. Mam taką nadzieję, że tak to będzie tu zrobione. Patrzmy, patrzmy, jeszcze nie ma Rage'a, jest jump. Czeka z tym Rage'em. A nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że czeka z tym Rage'em. Oj, teraz troszkę nie wiem, czy nie za późno, ale chciał może tutaj dopiero, żeby to nabrało rozpędu. Aniołki, aniołki w rage'u. Wszystko teraz leczone, wszystko nieśmiertelne. Patrzymy, kiedy padnie TH, ale TH nie pada, TH nie pada, TH nie pada teraz dopiero. Bowlery jeszcze przeżyły, ale ściągnięte to wszystko. Ściągnięte to wszystko tutaj w dolną część. Królowa jedynie wchodzi na środek bazy, ale królowa na aniołkach, królowa na aniołkach, królowa ubija Multi-Inferno. Królowa jeszcze podąża dalej, królowa jest leczona, Royalka ubija drugiego Scattershota. Nie ma już wiele tego składu, ale jeszcze się trzyma królowa, królowa cały czas na aniołkach. Tutaj Yeti jakieś wychodzi na zewnątrz. Patrzmy, frizuje, tutaj chce utrzymać tą Royalkę jak najdłużej przy życiu. Royalka się trzyma, Royalka się trzyma, Yeti idzie na zewnątrz. Oj, czy to jest atak na finał? Słuchajcie, czy to jest atak na finał? Bo, no patrzmy, patrzmy, 51 sekund, ale teraz królowa, królowa na króla. Hunterka, pięknie dorzucona Hunterka, zobaczcie, jak Hunterka ratuje królową przed tym starciem z królem. Niesamowite, 41 sekund do końca, ale tam troll Tesla na końcu, jeżeli tam król nie podejdzie pierwszy, jeżeli tam nie zbejtuje tych Tesli, królowa niestety padnie. Oj, królowa ucieka w ostatnich sekundach, królowa ucieka, 29 sekund, co tu się dzieje w tym ataku? Czy to jest trójka? Czy to jest koniec? Czy to jest koniec nadziei, żeby bezpośrednio z tego meczu awansować do finału? 19, 18. Husaria w wielkim finale. Husaria wygrywa z Dywizjonem. Dywizjon przegrywa po raz pierwszy w tym turnieju. Dywizjon przegrywa po raz pierwszy w tym turnieju. Niesamowite. Niesamowite, proszę Państwa. Czyli da się Dywizjon pokonać, ale Dywizjon dzisiaj faktycznie nie miał swojego dnia. Dzisiaj Dywizjon był no jakby nie sobą. Nie było tych ataków takich fenomenalnych, jak widzieliśmy wcześniej. Coś nie zagrało, te bazy im ewidentnie nie spasowały. Więc no... Husaria dzisiaj pokazała nieprawdopodobną siłę woli, siłę tutaj, chęć wygrania tego pojedynku i robiąc dwie setki, no zamknęła ten mecz, bo Dywizjon na ten moment jest bez ataku na trzy gwiazdki. Dopiero teraz ta szansa się pojawia po raz kolejny przy ataku Ricky Reza, ale czy to będzie takowy atak, czy to będzie atak na trzy gwiazdki? No zobaczymy, co by się stało, co by było, gdyby tam tego ataku na trzy gwiazdki od Hammurabiego nie było. To zaraz to będziemy widzieć. Ricky tutaj wjeżdża bardzo ładnie, zobaczcie, tutaj prowadzony ten wózek i wprowadzenie go na Na TH i zobaczcie, jak dużą część bazy on już wyeliminował, jak dużą część bazy, tylko i wyłącznie herosami, tylko i wyłącznie wózkiem. On eliminuje orła, on eliminuje, słuchajcie, lightningami środek bazy, on eliminuje TH, a królowa ma nadal full HP, królowa ma nadal ability, król teraz się odpala, TH ubijane, król wychodzi na zewnątrz. Zobaczcie, jak dużo zrobił. Jak dużo zrobił w tym ataku, zanim jeszcze wypuścił ten główny skład, czyli balony. Królowa nadal żyje, królowa nadal ma ability i królowa idzie dalej, król również żyje. To jest nie do wiary, to jest piękny atak, słuchajcie, to jest atak, no, byłbym ogromnie zdziwiony, gdyby na co innego niż na trzy gwiazdki. To są pewne trzy gwiazdki, to jest bezdyskusyjnie atak na trzy gwiazdki. Warden i ability jeszcze nie użyte, tu są jeszcze hasty, teraz Warden, on w ogóle nawet nie musi używać tego Wardena. On ten atak zrobi bez użycia ability Wardena. Brawo. Naprawdę za taki atak należą się brawa. Bezdyskusyjnie. Bezdyskusyjnie taki atak należą się brawa, bo to naprawdę jest pokaz naprawdę świetnego Clash of Clans. Absolutnie, absolutnie zdominowana baza, absolutnie zamielona baza. Brawo Ricky, brawo Ricky. Na otarcie łez. Ale to Husaria. To Husaria dzisiaj pokazała pazur. To